szesnastego maja rusza siódmy Silesian Jazz Festival. Koncerty, warsztaty i imprezy towarzyszące będą trwać do dwudziestego maja. Tegoroczna edycja stwarza możliwości spotkania znakomitych jazzowych formacji i solistów z Polski oraz zagranicy.
Każdej edycji przyświeca wątek edukacyjny, bo to jest jakby cel nadrzędny. I także w tym roku pomyśleliśmy sobie, że może zintegrujemy trochę środowisko edukacji jazzowej. W związku z tym zaprosiliśmy i z Polski, z Krakowa Big Band i laureatów Jazz Juniors, z Gdańska będzie Code Number profesor Kułakowski, z Rotterdamu będzie Master Ensemble w takim międzynarodowym składzie. Oczywiście no, nasi studenci, laureaci przede wszystkim konkursów Zadymki Jazzowej, Jazz Juniors i oczywiście koncerty, full drive, animacje dla dzieci. Wychodzimy w tym roku z taką propozycją właśnie dla, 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 dla dzieci, dla młodzieży. I to jest takie novum. Mamy w tym roku niespodziankę. Będzie po raz pierwszy przyznana statuetka ambasadora jazzu w Polsce, ale jeszcze nie zdradzę, kto ją dostanie. No i oczywiście z, y, będzie Andy Middleton, to jest amerykański saksofonista, kompozytor, aranżer, który będzie prowadził warsztaty z kompozycji, z aranżacji, masterclass saksofonu i y, będzie prowadził i, i dyrygował i prowadził nasz akademicki Big Band ze swoimi kompozycjami, aranżacjami. No i oczywiście no, gwiazda tego festiwalu, Kurt Elling. Myślę, że to powinno być wydarzeniem. Proszę Państwa, zapraszam Państwa już właściwie szesnastego do hipnozy. Będzie grało trio Dobroszczyk, a potem już proszę śledzić stronę, plakaty, informacje i być razem z nami.